Looking out on the morning rain, I used to feel so uninspired. And when I knew I had to face another day, Lord, Lord, it made me feel so tired. Before the day I met you, my life was so unkind, but you're the key to my peace of mind. 'Cause you make me feel, you make me feel, and you make me feel like a natural woman. Where my soul's lost and found, you came along to claim it. I didn't know just what was wrong with me, no.
Świetna jest, no i co tu zrobić? Edyta, błagam cię, nie pożałujesz.
Till your kiss helped me name it.
1, 2, 3.
Now I'm no longer doubtful what I'm living for. And if I make you happy, I don't need to do more. You make me feel, you make me feel, and you make me feel like a natural woman. Whoa, oh, oh, oh.
Za późno, o!
Zniszczony. Grzyb zniszczony.
Poszedł grzyb. Poszedł grzyb.
Oni zawsze grzyba rozwalają.
Wow, dziewczyno.
Wow.
Wow. Jak masz na imię?
Cześć.
Jagoda.
Jagódka.
Jagoda, jak ładnie.
No wreszcie jakaś Jagoda.
Słuchaj,
Wreszcie Jagoda przyszła, no.
niesamowity masz ten wokal. Super.
Dziękuję bardzo.
A ile ty masz lat?
21.
No, dzidzia taka jeszcze malutka jesteś.
O, jakie ma pucie ładne.
Do nas trafia
Ale zobacz, jak macha rączką.
Nie wiem, czy to komplement.
A jak macha rączką ładnie.
Mogłabym ciebie schować do kieszonki. Posłuchaj. Jesteś mega, mega zdolna. Byłabym bardzo szczęśliwa, jeśli chciałabyś dołączyć do mojej klasy.
Ja chciałem ci powiedzieć, Jagoda, że w ogóle jesteś fantastyczna i ta chrypa w twoim głosie, no wszystko się zgadza. I żałuję, że nie możemy o ciebie walczyć, ale szczęście, że jesteś w tym programie.
Super, w ogóle feeling taki, wiesz?
Dziękuję bardzo. Ja w ogóle nie wierzę w to, co się dzieje, ale...
Coś...
Uwierz, bo to się naprawdę dzieje, słuchaj.
Wiesz co jest też fajne, szczerze, że zaśpiewałaś to lepiej niż ja.
O, come on.
Co to jest za oburzenie?
Come on.
Zaraz. Jak to? Że widownia się ze mną nie zgadza? To smutne jest.
My z Tomsonem słyszeliśmy na żywo też nie do końca się zgadzamy.
Wiesz co? Naprawdę chodź do mnie.
Jagoda, zaśpiewałaś piosenkę mojej bardzo ukochanej wokalistki, Arety Franklin. Wiem, że nie masz takiego głosu jak Areta, ale po prostu byłaś sobą. Kombinowałaś trochę w niektórych miejscach, ale zrobiłaś to tak naprawdę smacznie i tak dobrze, że bardzo mi zaimponowałaś tym, bo to nie jest sztuka walnąć taką piosenkę, jak się ma głosidło trzyoktawowe.
Bardzo smacznie, no.
Sztuka jest zaśpiewać, jak się ma jakiś problem też. Ważne, żeby to wykonanie było poruszające i miało jakiś sens. Zapraszam cię do mojej drużyny. Mam nożyce, obetnę ci te nitki tam. Z przyjemnością, żeby ci nie wisiały tam.
Kuszące.
Wygląda, jakby musiała przez druty kolczaste do nas przejść.
Ważne, że doszło.
Ważne, że doszła i że
Bardzo dobre.
To też już nie brnijmy w to.
jest.
No.
No i teraz ciotka
No i
Musisz teraz
wybieraj.
teraz jest twój moment.
wybrać.
No.
Ja oczywiście każdego z trenerów bardzo szanuję i cenię, ale jakby od dziecka zawsze bardzo imponowała mi pani Edyta, dlatego
Dlatego wybieram Marka Piekarczyka.
Dlatego wybieram Marka Piekarczyka.